Witam serdecznie w dzisiejszym miksiku za siedemdziesiąt siedem złotych. Dziś mamy brylanty, jubileuszowy milion, kasę deluxe, dwieście pięćdziesiąt tysięcy w banku, kasę, kasę, krzyżówkę za trzy złote, szczęśliwe linie i czas na kasę. Zaczniemy od szczęśliwych linii. Zaczynamy i szukamy pomarańczy i banana, krab i jabłko, kości dzwon, biedronka śliwka, diament słońce, słoń złoto, truskawka pik. O, i utworzyła nam się tutaj pierwsza linia. Garnek winogrono, księżyc klucz, serce korona to w ogóle nie widziałem i podkowa sakwa. No i to tyle. No i tutaj mamy, o, szóstka, proszę bardzo, A A. Tak, tutaj jest szczęśliwych wygrana. W takim wypadku weźmy krzyżówkę za trzy zeta. I tutaj szukamy E i C, M i P, V i N, S i G, J i D, U I Z, K I L, W, Y i A. No i to by było na tyle. I tutaj mamy A, B, S. Także przegrana krzyżówka. I bierzemy teraz czas na kasę za złotówkę. Trzy takie same kwoty. I tutaj mamy dyszkę, pięć tysięcy, złotówkę, dyszkę, stówę i złotówkę. Także tutaj przegrana. Kasa, kasa z numerem dziewiętnastym i tutaj szukamy dziewiętnaście, siedemnaście albo osiem. Jest dwadzieścia trzy, czternaście, dziewięć, dwadzieścia jeden, trzynaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem, cztery, szesnaście, dwadzieścia dziewięć, siedem, osiemnaście, piętnaście, sześć i trzydzieści cztery. Tutaj mamy, no tutaj nic, tutaj nic i tutaj też nic. Kasa, kasa przegrana. dwieście pięćdziesiąt tysięcy w banku. I szukamy trzydzieści pięć, dwanaście, sześć albo siedem. Jest szesnaście, trzydzieści. O! Jest safe, czyli coś wpadło. dwadzieścia cztery, dziewięć, cztery, osiemnaście, siedem, druga wygrana, dwanaście, trzecia, dwadzieścia siedem, trzynaście, trzydzieści dwa, jeden, trzydzieści pięć i sześć. Także sprawdźmy, co tutaj się wydarzyło. Pod sejfem mamy piątkę, pod siódemką mamy kolejną piątkę, pod dwunastką mamy trzecią piątkę, pod trzydzieści pięć czwarta piątka i pod szóstką jest kolejna piątka, tak? Czyli dwadzieścia pięć złotych. dwieście pięćdziesiąt tysięcy w banku. Kasa deluxe. I w kasie deluxe szukamy dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia siedem, trzydzieści trzy, dwadzieścia jeden albo osiemnaście. Mamy osiem, dwadzieścia cztery, trzy, trzydzieści jeden, dwadzieścia dwa, trzydzieści dwa, jeden, trzydzieści osiem, dwadzieścia trzy, szesnaście, piętnaście, dwadzieścia osiem, dziewięć, trzydzieści dziewięć, dziewiętnaście, siedem, siedemnaście, dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć i na koniec mamy trzydzieści siedem, czyli tutaj kasa deluxe pusta. Tak jest. Jubileuszowy milion. I w jubileuszowym milionie tutaj trzydzieści dwa, pięćdziesiąt osiem, jedenaście, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt cztery albo pięćdziesiąt dwa wysoko. Jest dwadzieścia jeden, dwadzieścia siedem, osiemnaście, trzydzieści siedem, trzydzieści pięć, szesnaście, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy, czterdzieści cztery, trzynaście, pięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści sześć, sześćdziesiąt, czterdzieści trzy, trzydzieści dziewięć, pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia sześć, czterdzieści dwa, trzydzieści jeden, czterdzieści pięć, czterdzieści osiem i na koniec mamy dwadzieścia dziewięć, czyli jubileuszowy milion przegrany. I na koniec zostały jeszcze brylanty z numerem piątym. I tutaj czekolada, prezent, portfel korona, sejf naszyjnik, dzwonek, złoto, portfel okulary, moneta torba, tron szminka, perła, róża, kolczyk, zegarek, garnek, perfumy, świnka i perła, klucz, naszyjnik, klucz, lustro. Perfumy, kolczyk, dzwonek, portfel, kapelusz złoto, trofeum, kapelusz, worek, kolczyk, złoto na szyję, świnka, róża, perfumy, worek, zegarek, bransoletka, trofeum, kufer, kufer, świnia, podkowa, bransoletka, perła, kapelusz, szminka, kufer, brylant i sejf, róża, prezent, pierścionek, pierścionek i garnek. trzydzieści gram mamy czekoladę i podkowę, a w bonusie mamy serce. Także brylanty też przegrane. Podsumowując dzisiejszy miksik za stówę, wygrały dwie zdrapki, dwieście pięćdziesiąt tysięcy w banku, dwadzieścia pięć złotych i szczęśliwe linie szóstkę. Dzięki za oglądanie, wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć!